Rozwód to często temat tabu, a w internecie krąży mnóstwo mitów, które wprowadzają ludzi w błąd. Dziś rozprawimy się z najczęstszymi nieporozumieniami dotyczącymi rozwodów. Sprawdź, czy i ty w nie wierzyłeś. Mit pierwszy. Kobieta zawsze dostaje pełną opiekę nad dziećmi. Wielu ludzi myśli, że sądy automatycznie przyznają opiekę nad dziećmi matce, a to nieprawda. W praktyce sąd bierze pod uwagę dobro dziecka, relacje z obojgiem rodziców i warunki, jakie każdy z nich może zapewnić. Coraz częściej ojcowie również otrzymują opiekę naprzemienną lub wyłączną. Mit drugi. Rozwód zawsze trwa latami. Oczywiście rozwody mogą się ciągnąć, ale to zależy od sytuacji. Jeśli obie strony się zgadzają na rozwód bez orzekania o winie, to może sprawa zakończyć się nawet na jednej rozprawie. Sporo o majątek czy dzieci to może potrwać dłużej, ale nie jest to regułą. Mit trzeci. Wina w rozwodzie zawsze ma znaczenie. Czy zdrada lub inne przewinienia mają wpływ na rozwód? Czasami tak, ale nie zawsze. Jeśli chcesz zakończyć małżeństwo jak najszybciej, rozwód bez orzekania o winie jest często najlepszą opcją. Natomiast jeśli chcesz walczyć o alimenty, wtedy orzeczenie winy będzie bardzo pomocne. Jak widzisz, wokół rozwodów krąży wiele mitów. Jeśli masz pytania dotyczące Twojej sytuacji, zostaw komentarz albo skontaktuj się z nami. Chętnie pomożemy. A jeśli chcesz więcej takich treści, kliknij subskrypcję i zaobserwuj mój profil.